Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.
Dzień dobry wszystkim, zaczynamy VLOGMAS dzień siedemnasty. Jestem właśnie w metrze, jadę do biuru, coś tam nagrać, no i później mamy takie świąteczne spotkanie w biuru z różnymi youtuberami, także zapraszam Was do oglądania.
Do do la da ba Leon. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jestem czarnym koniem, który lubi, lubi czarne pały.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz!
Jeszcze raz.
Jestem czarnym koniem, który lubi czarne pały.
Dobra, Ada.
Już? Jestem! Jestem zielonym glonem, który lubi lizać migdały.
Ja pierdolę.
Masz?
Dobra.
Przygłośnie.
Król, który lubi jeść sushi, lubi jeść sałatki. To było proste, proste!
Skończyliśmy już nagrywać, jesteśmy dalej w biuru i jesteśmy tu z wszystkimi. Tutaj są dziewczyny, tutaj jest Alicja i zaraz wam powiem, co będziemy robić. Jesteśmy w gaming roomie, o ile to dobrze nazywam, i słuchajcie, znalazłam tu takie urządzenie i żadna z nas nie wie, jak to działa.
Nie, bo ja wiem, że będę, ja wiem, że będę ostatnia!
Co to jest?
Ja się boję.
Czy to... W ręce tak się trzyma, tak?
Kopnęło mnie! Jezu, kopnęło mnie! Nie, to się włączy coś. Mnie już kopnęło to prądem.
Dobra, i robimy tak. Raz, jeszcze nie klikajcie, tylko powiem. Raz, dwa, trzy i wtedy szybko. Dobra?
Dobra.
Kto ostatni, kopnie?
A co wtedy szybko?
Klikamy.
Słuchajcie, oni robią coś tutaj złego.
Kliknąć.
To może, to może ja powiem.
Dobra, ja zaczynam.
Ja powiem raz.
Raz, dwa, trzy i potem trzy od razu, czyli dobra?
Czyli trzeba w to kliknąć.
Uwaga!
Zaczynamy.
Gdzie?
Raz, dwa,
Dwa,
trzy.
Znowu mnie
To się opluła!
I szybko.
Trzy, cztery.
Kopnęło cię?
No! Ciebie kopnęło?
Ej, ale może ten pad jest. O! A bo to trzeba było włączyć.
Nie! I dlatego cały czas ten strzelam.
Dlaczego?
Kiedy... Raz, dwa, trzy. No bo ty pierwsza wciskasz.
Jeszcze nie było trzy.
Ale to trzeba właśnie ostatnie, ja nie rozumiem.
No. Raz, dwa, trzy.
To jest straszne!
Dobra.
Dobra, zawody zostały ostatnie dwie.
Uwaga.
Czuję się innym człowiekiem teraz.
Raz. Nie, bliżej.
Raz, dwa, trzy. Jak ją strzeliło! Nie!
O ja pierdolę.
Aż ci się cała sukienka podwinęła.
Ale aż ręka boli później.
Mam to nagrane.
O Jezu, to było piękne.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells.
Jesteśmy właśnie w pijani, przenieśliśmy się z biuru.
Cześć.
Kamera do kamery gada.
Musiałem to nagrać po prostu.
A gdzie to kręci?
I już wam pokazuję całe, całe nasze towarzystwo.
Co? Ja cię kręcę. Tak, już się nagrywa.
Open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring.
Chyba jakiś nowy romans się nawiązał.
Tak.
Jezus. Muszę wam to pokazać. Zobaczcie, co się dzieje. Oni stoją od godziny i tak gadają.
Ona cię zdradza.
Romans życia!
It is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the
Tylko nie to!
Ale ładne ozdoby!
Nowy świat.
Ale ładne ozdoby!
Ale widać tylko twoją twarz.
To najładniejsza ozdoba.
Zobaczcie, jakie ładne ozdoby świąteczne. Nie to co tam.
Nie to, co moja twarz.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring.
A tu możemy sobie lampkę.
Baby, oh, Christmas is you.
Yes, yes.
Słuchajcie, straciłam głos, za dużo krzyczałam i muszę coś zrobić, żeby moje gardło odzyskało głos. Jest wieczór, właśnie miałam robić kolację, a mój Lokuś zrobił mi niespodziankę i...
Zrobiłem kolację.
Zro... <laughs> Przyjechał z Subwayem.
I masz z oliwkami.
Mniam, a co mam w ogóle?
Włoskie B M T.
Mmm.
Salami, szyneczka. E, wziąłem ci słodką cebulkę sos.
Mniam. Jestem ostatnio tragicznym kucharzem, prawda?
Dlatego kupiłem Subwaya. Nie, nie chciałem się narażać na kolację twoją.
Naprawdę?
Nie, nie, ty nie umiesz obiadów robić, kolację umiesz.
Dzisiaj zrobiłam obiad i był niedobry, prawda? Ale i...
Może ty masz włoskie korzenie, że tylko makarony umiesz. Tak jak ja.
Może, może. <laughs> Tak było. <laughs> Niam, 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 niam.